Dun. Dun. Niebieski kolor jest najlepszy. Niebieski kolor jest najlepszy. O, o. Niebieski kolor jest najlepszy. Niebieski kolor jest najlepszy. To niebieski kolor jest najlepszy, bo to ulubiony mój kolor 5. No to niebieski kolor jest najlepszy. To wbijaj na moją piosenkę. Widzu, śpiewaj mi ze mną niebieskie. Śpiewaj, widzu, bo potem nie dostaniesz IP do Wojana. Potem jak dostaniesz, jak potem dasz mi lajka i suba, potem wam dam hasło i e-mail Wojana. Potem i będę wam pokazywać, kto to jest już, to kto to jest Trewan. Krewandrowski to jest lata. Jetro Rekritrawa. Moje IP to jest natanowicemc.pl ater.nos .aternos.me. To jest moje IP do mojego serwera. To wbijaj na mój serwer. No to ja jestem bez słuchawek. No to wbijaj na mój serwer. Wbijaj pierwsza linia w opisie. Na wersji bedrockowej. Bo potem nie będzie tej piosenki na zawsze. Tutaj to będzie ta piosenka. To tutaj. To będzie już piosenka kolejna. Niebieski kolor jest najlepszy. O, niebieski kolor jest najlepszy. O, o, o. Niebieski kolor jest najlepszy. O, niebieski kolor jest najlepszy. O, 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 o. Niebieski kolor jest najlepszy. O, niebieski kolor jest najlepszy. Ty kopiesz ze mną niebieski kolor. Pokop ze mną na moim świecie niebieski kolor. No to może zrobimy, pokolorujemy na niebiesko owce. To będzie niebieskie wełna. Niebieski kolor jest najlepszy, bo to mój ulubiony kolor to jest, bo to mam taki zielony już pet. Nie, niebieskie, zielone, niebieskie, bo ja i palion, pełn.